Także te wszystkie pyły są niebezpieczne, natomiast ta prędkość narastania tego ciśnienia do tej maksymalnej wartości jest różna. Teraz zobaczycie Państwo za chwilę cztery filmy, gdzie będzie widać wybuchy. Trzy pierwsze, kakao, gluten i węgiel, to są pyły z klasy wybuchowości St1 i na końcu pył aluminium St3. Proszę zwrócić uwagę, jaka będzie różnica w prędkości przyrastania tego ciśnienia.
3, 2, 1.
Gluten.
3, 2, 1, 0, start!
I myślę, że widzieliście Państwo różnicę, jak szybko ten wybuch przebiega właśnie w przypadku pyłu aluminium, czyli pyłów metali, generalnie bardzo niebezpieczne pyły.